Witam wszystkich y, widzów kanału Zamoy Pigeons. Po długiej przerwie jestem dzisiaj w moim gołębniku z y, kamerą, a, a raczej za, z telefonem komórkowym, który tę rolę spełnia, i chciałem taką króciutką relację nagrać na temat aktualnej sytuacji. Jestem teraz w gołębniku właśnie tutaj, gdzie trzymam samczyki dorosłe. E, Większość tych gołębi tutaj będzie przeznaczona do rozpłodu. Niektóre były w rozpłodzie i już zastąpią je nowe gołębie. Decyzje jeszcze nie są do końca podjęte. Właśnie sobie przyszedłem troszeczkę posprzątać. Mamy zimę. W gołębniku aktualnie minus cztery. Cały czas zima, śnieg. Śniegu jest w sumie niewiele. Mogło być więcej, przynajmniej byłaby jakaś wilgoć na wiosnę dla upraw, dla, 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 dla rolnictwa. Jest to bardzo potrzebne. Natomiast no trudno, nic nie poradzimy. Jest tyle śniegu, ile jest. Ale za to, jak w całej Polsce, utrzymuje się mróz. Jest naprawdę <clears throat> nocami już bywało po kilkanaście stopni. Także pewnie już ponad miesiąca cały czas wodę w, muszę codziennie zabierać stąd pojemniki do domu, żeby rozmarzły. Karmię i poję gołębie wieczorem. Dostają taką letnią wodę raz dziennie, ale widać, że gołębie sobie dobrze radzą. Są na dietetycznej karmie już od dłuższego czasu. Taka dieta, gdzie tam też jest połowa w tej diecie praktycznie jęczmienia. Także ptaki sobie tutaj doskonale radzą, są w świetnej kondycji. Nie ma tutaj z nimi żadnych problemów. Tutaj są zarówno, o tutaj mamy tomaszowskiego białego, czyli mamy tomaszowskie wysokolotne, mamy zamojskie i mamy roztoczańskie wysokolotne w tym gołębniku. Tych gołębi tutaj jest sporo, ale naprawdę sobie tutaj dobrze radzą. Na początku sezonu zimowego zakupiłem pelet. <laughs> Całe szczęście, że jeszcze wtedy nie było problemów z zakupem peletu. Tu akurat jest takie miejsce, gdzie tego kału jest dużo, ale ten kał jest suchy. Dzięki peletowi naprawdę w gołębniku jest suchutko.
Kału widać, że, że ma dosyć dobrą konsystencję. Teraz zamarza, ale widać, że y, się nie rozlewa. Jest, jest dobry, dobrej jakości, także generalnie jest ok. Tu sobie dzisiaj właśnie posprzątałem. <clears throat> Tutaj w tych regałach spoczynkowych usunąłem kał, bo był już on powyżej tych, tych półek. No to jakby przyszło odwilż, no to gołębie by praktycznie stały w takim rozmoczonym kale. Także muszę tu już troszeczkę, troszeczkę to ogarniać. No i mm, mamy dzisiaj yy, dziesiątego lutego, ale myślę, że jeszcze z miesiąc upłynie, zanim zacznę łączyć gołębie w pary. Wielu kolegów już tutaj planuje tradycyjnie na walentynki łączyć ptaki. Ja, ja jednak je muszę po prostu... <coughs> Przepraszam. <coughs> Muszę po prostu <coughs> poczekać, <coughs> bo tutaj yy, o, może to będzie widać. <coughs> O, jest grzyb widać, który mi się niestety rozwinął na płycie O S B, która przykrywa dach. Eee, nastąpiły jakieś takie przecieki e, i no niestety pojawił się grzyb. No w związku z tym będzie trzeba wymienić całe pokrycie dachowe. No i czekam na jakąś taką lepszą pogodę. Te gołębie będę musiał pozabierać do tego gołębnika tak zwanego lotowego i mm, wtedy tutaj będzie można ten dach zdjąć i założyć nową konstrukcję. I przy okazji ta konstrukcja planowana jest już inaczej. Będzie większy spadek, żeby zapobiec takim sytuacjom, jak tutaj się wydarzyły, ale też będzie dach dwuspadowy, dzięki czemu tutaj powstanie taka fajna wentylacja. Także jak będę już tutaj jakieś prace remontowe przeprowadzał, to, to postaram się Wam to po prostu pokazać. Czekam, aż się troszkę cieplej zrobi gołębiom. Przygotuję jakąś fajną kąpiel. Nawet dzisiaj mogłaby być kąpiel, bo jest lekki mróz. Miał być nawet lżejszy, miał być minus dwa. Ale, ale, ale gdyby było słońce, to jak najbardziej można by im zrobić kąpiel, ale tak tam nie będę na razie tutaj ich męczył, chociaż pewnie by się i tak unurały w tej wodzie, ale lepiej niech się zrobi słońce. Zresztą tego słońca to mi najbardziej w czasie zimy brakuje. Ja uwielbiam zimę, ale lubię taką zimę, kiedy świeci słońce. Mróz mi tam generalnie nie przeszkadza. Uwielbiam zimę taką właśnie ze śniegiem i ze słońcem. Śniegu jest nie za wiele, słońca nie za wiele, mrozu dużo.
Także ptaki czekają pomalutku na, na łączenie w pary. No i czeka mnie taka spora jeszcze tutaj yy, praca, żeby te pary jakoś zaplanować. Bo tak jak już mówiłem tutaj wcześniej, wiele gołębi yy, ten rozpłód po prostu opuści yy, i będzie musiało ustąpić miejsca nowym ptakom. Tak tutaj samczyki sobie działają i czekają na wiosnę z utęsknieniem. Teraz tutaj przysz-, przyszliśmy do przedziału, w którym są samice z rozpłodu. Do tej, do tej pory były w rozpłodzie. Hmm. Tutaj o, widać właśnie, że czas najwyższy, żeby trochę posprzątać, bo te półki nam się tutaj zapychają. Kał już dochodzi do tej półki, na której gołębie siedzą. Też tutaj jest podłoga płaska, więc yy, użyty został pelet. Jak widać suchutko, kał fajny, nie lepi się, gołębie czyste, co widać po gołębiach białych. Są czyściutkie, także jest ok. Eee, tutaj też zamojskie, roztoczańskie, trochę tomaszowskich. Niektóre samice zaczynają się łączyć w pary. O, tutaj sobie te dwie samiczki siedzą razem. To jest naturalne u samic, także na razie nie ma kłopotów z nanosieniem jakiejś większej liczby jajek. O, tutaj nie wiem, czy to nie będzie samczyk. Taki młody blankopek został zamknięty u góry, który no świetnie mi się spisywał w treningach lotowych. Zresztą było ich więcej, ale też się niestety pogubiły. Ale ten akurat ma jedno oko ciemne, drugie jasne, ale dosyć fajny z budowy. I z racji tego, że fajnie latał, to został przeznaczony do, do, do rozpłodu. A tutaj też taka ubiegłoroczna furska jest zamknięta, młoda samiczka. E, tutaj też taka niebieska tomaszowska, która się fajnie spisywała. Także zobaczymy, co z tego wyniknie. Także na chwilkę przerwałem nagranie. Musiałem wyjść. Listonosz przyszedł, także tutaj samiczki właśnie też za chwilkę im posprzątam. Jest właśnie tak jak powiedziałem, większość jest takich samic z rozpłodu, a kilka jakichś takich przymkniętych, które fajnie się gdzieś tam zapowiadały, więc yy, yy, zostały tutaj zamknięte.
Tutaj są takie dwie furski w tym gołębniku. Tutaj jedną widać po prawej stronie, a drugą, o, tu ona jest. I tutaj jeszcze podejmę decyzję, bo mam bardzo fajnego samca, zmienniaka, takiego lotnego od y, Maćka Harasiuka. E, gołąb, który tam naprawdę bardzo też się sprawdził w rozpłodzie u Janusza Raka. Taki już wiekowy samczyk. E, nie mam jakiejś dobrej zmienniaczki dla niego lotnej, dlatego tutaj planuję mu dać takie właśnie, e, taką samiczkę wybrać, jakąś furskę. Tak w sumie ta mi się bardziej podoba, bo liczę na to, że uda mi się uzyskać z takiego połączenia roztoczańskie wysokolotne grochowe z miedzianymi tymi grochami. Te samiczki nie są jakieś e, wysokiej jakości eksterierowej, e, więc jak najbardziej tutaj e, myślę, że lepiej e, pójść w kierunku roztoczańskich niż właśnie szlifować eksterier u tych zamojskich. Na pewno takiej samiczki jak ta tutaj mm, siwokrasa nie dałbym jakby w kierunku tutaj roztoczańskich. O, to jest tutaj dla mnie już taki gołąb dopracowany, zamojski. Więc zobaczymy, jak to będzie. Mam też kilka e, bursztynów. O, tutaj jest samiczka bursztynka. I te bursztynki e, planuję przekazać do kolegi Andrzeja Liwczaka. Szukałem właśnie kogoś, kto by chciał te bursztyny hodować, no bo ja e, chcę, e, z, aby w zamojskich były tylko gołębie z jasnymi oczyma, bo jak mam te bursztyny razem z nimi, no to niestety przy takich połączeniach to jasne oko jest już bardziej żyłkowane i, i trudniej tutaj zadbać o dobrą jakość oka. Także generalnie uważam, że no, brakuje mi miejsca na to, żeby jeszcze prowadzić osobne linie gołębiów, gołębi, przepraszam, z oczami bursztynowymi. Tak to tutaj wygląda. Posprzątamy troszkę i czekamy na remont dachu, a potem na parowanie. O, mamy posprzątane. Samiczki czekały sobie na wylocie. E, tutaj, gdzie zimują samice, e, też są, e, to jest to przedział taki rozpłodowy, lęgowy. No i tutaj celki lęgowe są na ten czas zimowego sezonu pozamykane. U samców jest odwrotnie. Celki lęgowe są pootwierane. I to z prostej przyczyny. Tutaj samice Pchałyby się do, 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 do parowania, do takiego przygotowania do lęgów, więc mają te cele pozamykane, żeby nie miały gdzie siedzieć. I tak tutaj one wykorzystują te regały do tego, żeby tutaj się parować. Nawet zobaczcie, jak ta samica blankopka grucha, jak samiec, a to stara samica. Wie, wiele lat już tutaj jest u mnie po gołębiach od Darka Krawczuka. Więc te samiczki sobie tutaj celą, siedzą w zamkniętych celkach, a samczyki mają celki otwarte po to, żeby sobie właśnie już pilnowały swoich celek, żeby sobie zajmowały swoje celki i, yy, i tutaj dzięki temu sobie te, te, te celki pilnują yy, i wtedy jak ja łączę gołębie w pary, to samce już mają cele podzielone i to wszystko idzie bardzo sprawnie. Tutaj będzie gorzej, bo tu przyjdą samce, które będą musiały się ogarnąć, ale ja też się tutaj wpuszczę parę dni przed parowaniem i one tutaj sobie raz, dwa zrobią porządek z tymi celkami. Chyba że będą to gołębie, które już tu były. Dostaną po prostu to samo miejsce i e, zobaczymy, jak to wyjdzie. Czasami lepiej zostawić to samo miejsce samicy niż samcowi, bo potem samice bardziej wracają jakby do swojego miejsca, a samce bardziej się trzymają e, swoich partnerek. Zobaczymy. To będziemy się tym kłopotać dopiero za miesiąc. Na razie nie jest to jeszcze żadnym problemem. Teraz jesteśmy w części gołębnika lotowego. Tutaj w tym przedziale przez pięć lat odbywała się rywalizacja w ramach wspólnego gołębnika W G Zamoy Pigeons Loft. Na początku nosił on nazwę W G E J B Zamoy Pigeons Loft, bo ta nazwa E J B pochodziła od nazwy firmy Jacka Berezińskiego, który był fundatorem tego wspólnego gołębnika. Niestety kolega Jacek już nie żyje, ale cały czas pozostaje w naszej pamięci jako taki właśnie bardzo zasłużony dla hodowli gołębi wysokolotnych kolega. Tutaj są gołębie, które były na wystawach po prostu, także to są z eksterieru roztoczańskie, wysokolotne i zamojskie, głównie blankopy, a także gołębie roztoczańskie wysokolotne z mojej drużyny lotowej, która zdobyła tytuł mistrza Polski w klasie sport. Roztoczańskie w eksterierze zdobyły tytuł mistrza Polski W eks-, w, właśnie w tej klasyfikacji eksterierowej. Także bardzo udany sezon. Bardzo się z tego cieszę, że udało mi się takie sukcesy z moimi gołębiami osiągnąć. E, także tutaj niestety są pomieszane gołębie samce i samice, ale jak na razie nie było jakichś problemów z nanoszeniem się. Ale teraz właśnie już za parę dni przy najbliższej okazji zrobię tak, że tutaj z tej strony to są trzy przedziały. Taki właśnie pojedynczy przedział i podwójny. W tych trzech przedziałach będą wydzielone same samce, bo tutaj są takie miejsca, gdzie mogą siedzieć. A tutaj są takie luźne gołębie do latania przeznaczone i w tym gołębniku będą po prostu zamknięte samiczki. To już niedługo nastąpi. Na razie póki co te gołębie są tu jeszcze razem, samce z samicami. Gołębie były tutaj zamknięte właśnie no, na kwarantannę po wystawie. Nie było żadnych problemów. Gołębie wszystkie zachowały pełne zdrowie po wystawach, także nie było tutaj żadnych problemów zdrowotnych. Też tu troszeczkę trzeba posprzątać, bo tak jak w poprzednich gołębnikach, tak samo i tutaj kał się gromadzi na tych dolnych półkach i trzeba to tutaj wysprzątać. Tu jakaś widzę samica ma jajko i chyba tylko ona. Także no nie jest źle, bo tu jest pewnie ze dwadzieścia samic. Także na razie jakoś te gołębie nam się na potęgę nie lęgną. No i pomalutku czekamy, czekamy na sezon lęgowy. Tych blankopków trochę jest. Tutaj są już takie blankopki, które mają oba oczy jasne. Pomału je doskonale staram się podnosić ich poziom eksterierowy. Małymi krokami idziemy do przodu. Nie jest to łatwa odmiana barwna. E, mogę to powiedzieć śmiało, bo na razie nie mam z kim konkurować. Na wystawach gołębi w rasie zamojski nie mam konkurentów. Pewnie są hodowcy, którzy blank-, blankopy hodują, ale nie ma ich zbyt wiele na wystawach. No pewnie jest to spowodowane tym, że właśnie jest problem z uzyskaniem tego, żeby gołębie miały oba jasne oczy.
Tutaj gołębnik na ruszcie, ten lotowy, więc tutaj nie było żadnego peletu, ale też jest suchutko, bez problemów, czyściutko, gołębie, jak widzicie, czyste, nie mają pozlepianych piór. Jest ok. I tak powinno być. Zdrowie, jak gołębie są zdrowe, to są czyste. Nie ma z tym problemów. Pomalutku będę tą relację kończył. Kończę sprzątanie. Pozdrawiam wszystkich hodowców gołębi wysokolotnych. Życzę Wam udanego sezonu lęgowego i udanych lotów w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Pozdrawiam serdecznie. Dobry lot.